Hej dzieciaki, są wakacje, wiecie co to oznacza? Nowy film Marvela, jest! Wygląda na to, że ostatnio mi się przejadł i to na tyle, że nie poszedłem do kina na Avengers dwa. Nie nadrobiłem ich po dziś dzień i póki co wcale mnie do tego nie ciągnie. Dlaczego w takim razie wybrałem się na Ant-Mana? Przede wszystkim za powstaniem całego projektu stoi Edgar Wright, koleś, którego pokochałem całym mózgiem za Scott Pilgrim versus. The World. Niestety w końcu został odsunięty od reżyserii Człowieka Mrówki, ale wciąż pozostał jednym ze scenarzystów i producentów, a jego specyfikę czuć było i tak podobno w finalnym dziele. Nawet jeśli zwiastuny Ant-Mana wyglądały dla mnie mało przekonująco, argument o Wrighcie wystarczył mi w zupełności, by zapłacić za bilet do kina. Teraz nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z seansu, bo z jednej strony bawiłem się na nim dobrze, a z drugiej widzę, że gdyby nie kilka elementów, na które tak liczyłem, zostało bardziej i lepiej wykorzystanych, film byłby znacznie lepszy. Najbardziej bowiem bawiły mnie tu sceny rodem z heist movie, gdy główny bohater wraz ze swoją nieco przerysowaną ekipą planowali wielki napad, a w tle grała charakterystyczna muzyka będąca miksem soundtracku z Bonda, serii Oceans i klasycznego Marvela. Jeszcze lepiej robiło się, gdy ich plan wchodził w życie. Sceny akcji zostały zrealizowane z dużym rozmachem i ogromną kreatywnością, a jednocześnie klasyczną nutą i absurdalnym humorem. Niestety twórcy chcieli upchnąć w tym filmie tyle samo, a może nawet nieco więcej dramatu, więc powiedzieli rodzinne dramy dla wszystkich i tak każdy otrzymuje swoją. I niestety nieraz zaczynają grać one pierwsze skrzypce w produkcji. Nie byłoby w tym oczywiście nic złego, gdyby nie zajmowały aż tyle czasu i zostały subtelniej poprowadzone, bo nieraz otrzymujemy tu nieco ckliwe scenki przy akompaniamencie skrzypiec i szklących się dużych oczu krzyczących wzruszenie, wzruszenie. Obie te rzeczy, czyli niedobór absurdu i nadmiar dramatu, sprowadzają się jednak do jednego aspektu. Odsunięcia Wrighta od reżyserii Ant-Mana. Jasne, czuć tu niejednokrotnie jego rękę i dawkę szaleństwa, ale czuć także, że mogłoby być ich więcej. Jednak ktoś za wszelką cenę chciał uczynić film bezpiecznym. Nie mówię, że Ant-Man jest przez to zły, ale według mnie o wiele lepiej sprawdziłby się jako wrightowska, superbohaterska jazda bez trzymanki, a tak pozostaje solidnym, udanym filmem na luzie od Marvela, którego będę wspominał całkiem... Zaraz, co ja gadam, prawdopodobnie w ogóle nie będę go wspominał. Tak czy tak wybrać się warto, bo jest to miła odskocznia od perypetii grupy A A.
I'm Ant-Man.
Ryan Gosling chyba obraził się na filmowców i w myśl Gimbo zasady nie podoba się to zrób lepiej nakręcił swój kinowy debiut. Jestem już po jego obejrzeniu i muszę przyznać, że Ryan to bardzo pomysłowy chłopak, ale trochę zbyt zdesperowany, bo swoje setki naprawdę ciekawych koncepcji, filmowych fantazji i ulubionych gifów wrzucił do jednej produkcji. Skutkiem czego Lost River to bardzo klimatyczny, jednak wciąż chaotyczny miszmasz. Jego największymi zaletami są bez wątpienia surrealistyczna atmosfera i stylistyka budowane świetnym soundtrackiem oraz ujmującymi kadrami. Momentami może zbyt odtwórczymi w stosunku do filmów Refna, jednak wciąż potrafiącymi onieśmielić. I o ile Lost River pod tym względem sprawdza się doskonale, o tyle gorzej jest już z samą fabułą, którą Gosling prowadzi bardzo niekonsekwentnie. Co chwilę dorzuca nowy wątek, a już po kilku minutach o nim zapomina, na powrót zatracając się w kadrach, snując swoją egoistyczną narrację, która już dawno zapomniała o widzu. Każda postać dostaje do swoje pięć minut, ale co z tego, skoro nigdy nie zostają one w pełni wykorzystane. Działania bohaterów nie znajdują przyczyny, a zdarzenia argumentacji nawet w kontekście świata przedstawionego. Przez co chociażby Bad Guy grany przez znakomitego Matta Smitha nigdy nie wzbudzi w widzu większych emocji, bo jedyne co o nim wiemy to to, że wygląda groźnie i rządzi tym miastem, a kiedyś odciął komuś wargi, no nieźle, bra. Brak tu większych interakcji i konfliktów między postaciami, a historia finalnie okazuje się być niestety tylko banalną legendą. Na szczęście jednak Lost River intryguje, dzięki czemu jest dobrym materiałem do dyskusji. Filmem, o którym chce się rozmawiać i myśleć po wyjściu z kina, a to jest akurat bardzo, bardzo ważne. Dlatego pomimo wszelkich narzekań muszę powiedzieć, że w tym wszystkim widać potencjał, a Ryan potrzebuje jeszcze trochę czasu na rozwinięcie skrzydeł, bo póki co nadaje się bardziej na reżysera teledysków niż filmów pełnometrażowych. Ja w każdym razie jestem z niego dumny i mam nadzieję, że jego mama także. Oczywiście jestem bardzo ciekaw waszej opinii o powyższych filmach lub samym materiale, więc nie wahajcie się przed wyrażeniem jej w komentarzu i zostawieniem ewentualnej łapki w górę. Boże, przepraszam, to brzmi tak tanio. Dobranoc.